Dowiemy dzisiaj się wieczorem, kto będzie twoim współprowadzącym Dzień Dobry T V N. Czy już może czujesz jakieś informacje w uchu, dostajesz, kto to może być?
Poczekaj, czy ja mam jakieś ucho tu?
Usz, uszy masz.
<laughs> Uszy mam, nie mam ucha tego telewizyjnego, więc nie mam żadnej informacji. Um, słuchaj, to będzie duża niespodzianka, zarówno dla mnie, jak i dla widzów, ale ja się bardzo, bardzo cieszę na ten nowy duet, bo w telewizji potrzebujemy takiego zastrzyku świeżej energii, nowej, co jakiś czas. Bardzo fajnie, że mnie się akurat przytrafił ten zaszczyt, że dowiem się dzisiaj tutaj razem z tą sopocką publicznością w Operze Leśnej o tym, kto ze mną prowadzi. Zobacz, aż kaptur mi spada z wrażenia. Więc tak, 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 jaram się.
No właśnie, wiele nowości przygotowaliście dla Dzień Dobry T V N, wiele zmian, ale także no trzy grube nazwiska. Piotr Adamczyk, pa-, e, Adam Małysz, ale także Krzysztof Zalewski. Czym oni będą, e, zajmowali się w Dzień Dobry T V N?
To jest bardzo fajny nowy koncept naszej redakcji i powiem Ci szczerze, że ja na początku podchodziłam do niego sceptycznie, bo myślałam, ach, no ja nie wiem, czy gwiazdy tak się dadzą namówić, żeby wykonywać takie dziennikarskie stricte zadania, a się okazało, że weszły w to wyśmienicie. Gwiazdy, które wymieniłeś, ale też wiele innych, bo ich będzie, wydaje mi się, że około dziesięciu, będą zajmowały się dziennikarskimi, redakcyjnymi zadaniami. Teraz tak, niektórzy będą na przykład gotować w naszej dzień dobrowej kuchni, co może nie wydaje się być zbyt dziennikarskim zadaniem, ale jest bardzo kojarzone z naszym programem. Inni będą kierownikami planu, jeszcze inni będą reporterami realizu- realizującymi materiały, więc no, powiem Ci, że ja na przykład nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Piotra Adamczyka w roli reportera w terenie albo Adama Małysza w naszej kuchni.
No Piotr Adamczyk miał stwo-, z tobą, y, w-, klip stworzony i to bardzo fajnie wyszło, więc myślę, że to będzie, jeśli byś myślałem, jak oglądałem, to mówię, Boże, Sandra z Piotrem Adamczykiem, to byłoby dobre połączenie.
Byłoby, prawda? Mnie się też bardzo spodobało. Piotr, przemyśl to. Bo Piotrek ma super energię, jest bardzo zdolnym aktorem i też łatwo się z nim pracuje przy takich produkcjach, jaką był ten spot. No ale no chyba to nie będzie Piotr.
Cieszę się ogromnie, że mm, T V N daje siłę kobiet, pokazuje te kobiety. Miałaś współprowadzącą Anię Senkarę, którą naprawdę duet był wspaniały, bo dogadywaliście się, pokazywaliście te kobiety, pokazywaliście, skupialiście się bardzo na, na tematyce kobiet.
Na czele naszej stacji stoi kobieta, bardzo silna kobieta, więc myślę, że tak. Tylko wiesz, ja nigdy nie dzielę ludzi aż tak bardzo na to, czy wykonują daną pracę jako kobiety, czy jako mężczyźni, bo dla mnie liczy się jakość tej wykonanej pracy. Jeżeli kobieta robi coś świetnie, to bardzo chcę, żeby to robiła, ale jeżeli facet jest w czymś dobry, to też dajmy mu szansę. Litka, czyli nasza szefowa, bardzo stawia na kobiety i to jest super, dlatego że mam takie poczucie, że możemy pokazać naszym widzkom, że one też mogą. Wiesz, ja też, też jestem dziewczyną z, ze Śląska, z niedużej e, miejscowości, nie, nie, nie z Warszawy.
I ja też kiedyś potrzebowałam takich wzorów, potrzebowałam, żeby ktoś mi pokazał, że ja też mogę zajść gdzieś dalej, więc myślę, że to jest też ważne na takim społecznym, socjologicznym levelu.
A jakie masz rady dla młodych osób, dziennikarzy, ale także dla aktorów, którzy chcieliby się pojawić w telewizji i na przykład kiedyś poprowadzić Dzień Dobry T V N?
Wiesz, no dla aktorów to nie mogę mieć rad, ale mogę mieć rad, rady takie ogólne dla ludzi, którzy mają marzenia. Pracować. Nie ma innej drogi. Jeśli mówimy o takim sukcesie, wiesz, prawdziwym, nie takim na chwilę, nie takim wypompowanym celebrycko, tylko takim prawdziwym, takim, który idzie z twojego serca do czyjegoś serca, to trzeba pracować po prostu. Ja pracuję cały czas, wiesz, już osławiona moja wada wymowy, o której wszyscy mówią. Tak, mam jej świadomość, ale słuchaj, ja od lat chodzę do logopedy, chodzę do niego często, mam poczucie dużego progresu i gdyby nie to, to na pewno nie byłabym w tym miejscu, ale to jest też szereg innych rzeczy. Pokora, ale też znajomość własnej wartości i cierpliwość.
No właśnie, cierpliwość, pokora, ale także na to, że radzisz sobie z tym hejtem. Sama powiedziałaś, że wiele komentarzy na temat twojej wyp- e, twojego wypowiadania się. Jakim sposobem można byłoby to walczyć z tym, żeby to coraz bardziej, coraz mniej e, pokazywało się w świetle dziennym?
Wiesz co, znaczy to jest w ogóle bardzo długi temat, bo trzeba by rozgraniczyć hejt też od krytyki i od takich negatywnych komentarzy. Każda z tych rzeczy jest trochę czymś innym. Hejt to już jest bardzo mocne zjawisko. Ja nie uważam, że jeżeli ktoś czepia się, mówiąc kolokwialnie, mojej dykcji, to jest od razu hejt, to jest jego opinia. Natomiast wiesz co, im bardziej próbujemy z tym walczyć, próbujemy wchodzić w dyskusje internetowe, się przekrzykiwać, tym mniej udaje się osiągnąć jakikolwiek konstruktywny efekt. A to się fajnie łączy z twoim poprzednim pytaniem, bo gdyby każdy skupił się na realizowaniu swoich pasji, swoich zawodowych marzeń, skupił się na sobie, to miałby mniej czasu, żeby się skupiać na błędach innych. I to chyba jest jedyna droga, bo ja trochę nie wierzę w to, że jesteśmy w stanie jakoś instytucjonalnie wygrać z tym, co się dzieje w ludzkich głowach, bo my możemy doprowadzić do tego, że tych komentarzy nie będzie w internecie, ale w ludzkich głowach nadal będzie jakaś nienawiść, jakaś e, złość, jakaś żółć, więc może po prostu róbmy swoje, e, miejmy marzenia i je realizujmy, pracujmy ciężko i cieszmy się życiem. Wiem, że to brzmi jak banał, ale po co poświęcać czas na cudze życie, no?
Pracujesz ciężko, twoim kolejnym marzeniem, bo marzenie się spełniło wczoraj, wystąpiłaś na scenie Opery Leśnej. Kolejne twoje marzenie?
Wiesz co, nie lubię tego pytania, bo to znowu wymaga takiego mm, szukania sobie na siłę kolejnych celów. Ja się cieszę tym, co jest teraz. Mm, nie mam teraz jakichś konkretnych planów, to nie jest tak, że marzę teraz o własnym talk show e, albo o udziale w jakimś konkretnym programie. Nie, po prostu cieszę się z tego, co przynosi mi moja droga zawodowa. Chcę być w tym, co teraz robię jak najlepsza, a w tym też mam jeszcze dużo do zrobienia, a potem zobaczymy.
Robisz to idealnie. Lub, bardzo lubię oglądać twoje programy, jak ty prowadzisz, bo z wielką ciekawością i wczoraj mnie zszo- zszokowałem się, jak odwróciłaś się i zobaczyłem twój tatuaż ogromny na plecach. Fala komentarzy w internecie się wysypała na ten temat, że super.
To zdradzę Ci, że dzisiaj też te plecy pokażę, bądź czujny.